Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo serdecznie. Chciałem was po raz kolejny powitać na moim kanale. Dzisiaj nagram kolejny film. Eee, po raz kolejny będzie sporo o Patryku. Będzie też kilka kwestii e, dotyczących e, naszego wspaniałego, cudownego e, pana e, Piotra Strzały. Na koniec też kilka słów ode mnie. Mam nadzieję, że ten materiał dzisiaj będzie się Wam podobał. Postaram się dać z siebie wszystko. Na początku, zanim zacznę, chciałem przede wszystkim podziękować za sporo łapek do góry pod ostatnim materiałem. Dziękuję Wam, że, że ten materiał się w miarę podobał. Jest mi niezmiernie przykro, że e, część osób w tak nieprzyjemny sposób wypowiada się. E, jeżeli ktoś jest hejterem, powinien zachować jakąkolwiek godność i honor, a nie negować w ten sposób, w jaki wy to robicie. Także zastanówcie się nad tym, bo robicie bardzo, bardzo nieładnie. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, przede wszystkim zajmę się dzisiaj panem dwa siedem zero trzy. Eee, tytuł dzisiejszego materiału to Sterydowy Troglodyta. Eee, dlaczego taki tytuł? Bo uważam, że właśnie on taki jest. Stara się zrobić z siebie bardzo dobrego, wspaniałego człowieka. Eee, stara się pokazać na YouTube, że jest wspaniały, cudowny, a rzeczywistość jest zgoła inna. Zastanawia mnie fakt, dlaczego osoby, które chcą pokazać, jakim człowiekiem jest dwa siedem zero trzy, nie chcą się połączyć w tej słusznej sprawie, aby powstrzymać pana dwa siedem zero trzy. Widać, że kanał Patryka bardzo mocno się rozwija, już ma ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji. E, śmieje się w oczy tym wszystkim swoim hejterom i ma to głęboko gdzieś, dlatego uważam, że powinniśmy się połączyć, aby zatrzymać to jego kłamliwe przemieszczanie się i zdobywanie kolejnych, e, osób, e, naciąganie kolejnych osób i przede wszystkim zarabianie na tym, no i śmianie się nam przede wszystkim w twarz. E, co do Patryka, mm, kilka słów na jego temat, najpierw tych dobrych. Fajnie, że stara się pokazać, że sterydy są złe. Fajnie, że pokazuje prawdę w kulturystyce, za to ogromny szacunek. Fajnie, że w miarę wygląda i, i pokazuje, jakby stara się ten, ten zdrowy styl życia pokazywać innym młodym adeptom sztuk-, sztuki kulturystyki. <laughs> Fajnie, że, że to pokazuje.
Eee, fajnie, że na jego kanale nie ma przekleństw, jest w miarę kulturalnie. Za to jest na pewno fajnie. No niestety, jest też druga strona medalu. Patryk Barański poza tym kanałem, na przykład na Snapchacie, pokazuje chyba swoje prawdziwe oblicze, czyli przekleństwa, obrażanie, wyśmiewanie się. Patryk Barański również ma bardzo dużo kont anonimowych. Z tych kont obraża w sposób naprawdę nieprzyjemny między innymi moją osobę, Piotra Strzałę, e, jego żonę, a także innych. Jest to zachowanie poniżej jakiegokolwiek poziomu przyzwoitości i godności. E, Patryk również nagrywa filmiki z fejkowych kont, gdzie stara się ośmieszyć zarówno mnie, jak i Piotra Strzałę, jak i innych. Po raz kolejny pokazuje swoją prawdziwą naturę i swoje prawdziwe oblicze. Natomiast osoby, które wchodzą do, nie, do niego na kanał, widzą osobę miłą, serdeczną, uczynną, który postanowił e, rzucić wyzwanie tym wszystkim kłamstwom, łobudzie, e, oszustwom i e, uświadomić wszystkich, e, że ci polscy kulturyści są źle, źli i okłamują e, wszystkich swoich e, widzów. Więc każdy młody adept kulturystyki, który wejdzie na jego kanał, widzi, kurczę, no zajebisty człowiek, tak? Eee, pokazuje prawdę, jest kulturalny, miły, fajnie wygląda, normalnie trzeba go subskrybować i trzeba em, tutaj go wspierać. No niestety, rzeczywistość jest troszeczkę zgoła inna. Eee, szanuję na pewno Piotra Strzałę za to, że jest sobą, niezależnie czy na kanale YouTube, czy na e, w życiu prywatnym, jest cały czas sobą, tak? Nie udaje nikogo, więc takich ludzi trzeba szanować. Eee, dziwi mnie to, że Piotr Strzała daje się w taki bardzo łatwy sposób e, manewrować i manipulować troszeczkę Patrykowi Barańskiemu. Eee, wydaje mi się, że tutaj nie do końca postępuje tak, jak, jak, jak powinien i wydaje mi się, że, że, że powinien troszeczkę tutaj zmienić swoje postępowanie. Nie mówię, że to jest złe, tylko wydaje mi się, że to więcej pożytku daje Barańskiemu niż szkody. Barański ma mnóstwo anonimowych kont, ma ten swój Team dwa siedem zero trzy, jest strasznym manipulatorem, manipulantem i dlatego też ciężko jest z nim walczyć.
Wydaje mi się, że jest na pewno sprytniejszy niż Piotr Strzała. Być może w ten sposób jest też inteligentny bardziej, jeżeli chodzi o takie intrygi, więc tutaj wydaje mi się, że Piotr Strzała może mieć ciężko. Dlatego uważam, że wszyscy e, przeciwnicy Patryka Barańskiego, ci co ukazują prawdę, oni powinni się połączyć. Wtedy tak naprawdę jest tylko i wyłącznie szansa na to, aby zatrzymać to, co się dzieje. Bo inaczej Patryk może po prostu nam odpłynąć e, i pokazywać tą swoją wspaniałą twarz. A myślę, że nie o to tutaj chodzi. E, co do Patryka. Hmm, na pewno jest to człowiek, który dużo wniósł do sceny YouTube. Natomiast e, uważam, że nie powinno być takich ludzi na scenie YouTube. Dlaczego? Bo obrażanie w ten sposób, na przykład prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, czy obrażanie ee, kraju, z którego pochodzi, no jest sposób karygodny, tak? Eee, pamiętaj, skąd przybyłeś, pamiętaj, gdzie jest twoja ziemia, a nie obrażaj to, bo teraz jesteś tam, a być może kiedyś przyjdzie taka sytuacja, że będziesz musiał wrócić. I wtedy nie będziesz miał dokąd wrócić, bo Polska i Polacy ci to zapamiętają. Eee, co do e, sytuacji, która była na Body Power, gdzie Piotr Strzała podszedł do e, Patryka, tutaj chyba Piotr strzelił sobie w kolano, bo teraz jest to sytuacja taka, że zwolennicy Patryka śmieją się, że Piotrek speniał, że Piotrkowi Piotrek najszczał w gacie i, i się zesrał. No i tutaj troszeczkę strzelił sobie w kolano tą sytuacją, więc wydaje mi się, że chyba ona nie była potrzebna. Taka po prostu śmieszna gadka bez niczego, e, więc, więc tutaj trochę taka bezsensowna ta gadka była. No ale cóż, no, z jednej strony nie warto y, jakichś konfliktów rozwiązywać w sposób y, y, fizyczny, natomiast warto na przykład rozwiązać go w sposób fizyczny, ale kulturalnie, czyli spotkać się gdzieś na ringu, niekoniecznie na Fame M M A, bez jakiejkolwiek publiki i załatwić to, co się ma do załatwienia. Wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób, żeby załatwiać takie sprawy. A takie w internecie gadanie jeden na drugiego to jest po prostu poziom przedszkola albo i nawet niżej. Jeżeli jeszcze można zrozumieć Piotra Strzałę, gdzie on stara się to wyjaśniać, no to poziom tych jokerów, tych Romualdów, poziom Teamu dwa siedem zero trzy jest poniżej jakiegokolwiek poziomu No, tak naprawdę nawet w przedszkolu są mądrzejsi niż oni. E, Zastraszanie innych, no już nawet u mnie pojawiają się pogróżki, e, jeżeli chodzi o moją osobę. E, Dla mnie to jest śmieszne troszeczkę, tak? Najfajniejsze jest to, że mm, ci jokery, Romualdy i tak dalej, większość z nich jest po prostu pod fejkowymi kontami. Tak jak dzisiaj na materiale pokazał nam Piotr Strzała, że tym Romualdem najprawdopodobniej jest Patryk Barański. Więc skoro Patryku nagrywasz pod in, na innym koncie, to nagrywaj na swoim koncie. Pokazuj z siebie, jakim jesteś, tak? Pokaż swoje prawdziwe oblicze, pokaż, jaki jesteś. Ja najprawdopodobniej nie będę nagrywał na YouTube już więcej. Dlaczego? Ponieważ te filmy tak naprawdę niczego chyba nie wnoszą. Oglądalności nie ma. Więc po co mam to nagrywać? Chyba szkoda moich nerwów na to, żeby się, że tak powiem, upierać i e, słuchać tego, co e, pisze i mówi e, Barański i jego ludzie na mój temat. Chyba, chyba jednak e, mam dość. E, trochę szkoda, bo jednak fajnie jest czasami pogadać z wami, podzielić się swoimi odczuciami. Natomiast chyba pora podziękować wam. W sumie to wy zdecydujecie, czy dalej będę nagrywał, czy nie. Zobaczymy, jak ten filmik się przyjmie, ile będzie wyświetleń, ile będzie łapek w górę, w dół. I zobaczymy. Jeżeli będzie jakiekolwiek zainteresowanie w miarę sensowne, będę nagrywał dalej. Jeżeli nie, to po prostu zamknę kanał i na tym się skończy, bo nie ma sensu nagrywać tam, gdzie mnie nie chcą. Nie ma sensu być tam, gdzie mnie nie chcą. Ech. Przykre jest jeszcze to, że zwolennicy z Teamu dwa siedem zero trzy do tak niskich metod się odnoszą. Czyli przerabianie zdjęć moich, wstawianie jakichś moich zdjęć yy, nagich, przerabianie tych zdjęć, yy, wstawianie yy, jakichkolwiek zdjęć nie moich na jakieś portale erotyczne i mówienie, że to ja. Yy, co jeszcze? Wyszukiwanie jakichś filmików z internetu, wrzucanie cały czas filmików, gdzie byłem w rozmowach w toku.
E, tylko ludzie poziomu dwa siedem zero trzy myślą, że Rozmowy w toku to jest taki prawdziwy program, gdzie mówimy tam wszystko tak, jak jest, zgodnie z prawdą. No, inni inteligentni ludzie wiedzą, jak jest naprawdę. Eee, co jeszcze? Mm, no to jest poniżej jakiegoś poziomu, tak? Wyciąganie jakichś takich brudów. I jeszcze najgorsze jest to, że duża część z tego, co oni mówią, jest nieprawdą. To, to też, tak jak wspomniałem, te przerabianie zdjęć, te wrzucanie moich zdjęć gdzieś tam na jakichś profilach y, różnego rodzaju, e, mówienie, że mm, coś tam robiłem za pieniądze. No, no ludzie, no już kurde, ile można, tak? Jestem człowiekiem naprawdę chorym. Uff, walczę z chorobą już od prawie dziesięciu lat. Nikomu nie życzę takiej choroby, bo jest to bardzo ciężka choroba. Ciężko jest z taką chorobą żyć, a ciężko z taką chorobą jest funkcjonować. Natomiast to nie jest forma żalenia się, bo nie o to chodzi. Eee, nie o to tutaj chodzi, żeby się żalić, żeby mówić, że jest źle. Są osoby, które mają dużo gorzej, bo ja mam chociaż ręce, nogi, mogę iść, mogę mówić, mogę słyszeć, widzieć i tak dalej. Więc są osoby, które mają dużo gorzej. Eee, więc nie, nie pora na, na żalenie się. Ale po prostu no bardzo dużo mi kosztuje to nagrywanie i chyba, chyba zaprzestanę nagrywać. Tak jak już powiedziałem, dalej kanał jest w waszych rękach. Co postanowicie, tak będzie. Dzisiaj taki materiał troszeczkę o wszystkim i o niczym. Mam nadzieję, że się on będzie podobał. Jeżeli tak, to będzie mi niezmiernie miło. Jeżeli nie, no to trudno, widocznie nie nadaje się na <laughs> gwiazdę YouTube'a. Niech tak to będzie. Eee, myślę, że chyba to będzie tyle w dzisiejszym temacie. Dziękuję wam wszystkim za to, że obejrzeliście materiał, za to, że jeszcze ktoś to ogląda, za to, że nie macie mnie dość. <laughs> Dziękuję też tym hejterom za te komentarze. Jeżeli wam jest lepiej na sercu, no to cóż, może chociaż tyle z tego pożytku. Okej. Okay. No to na koniec będzie BUM! Przypinka! Łapinima!
Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Zdrówka dla Was wszystkich. Dzięki za uwagę. Melduję się. Pozdrawiam, cześć.